Sześć meczów o życie tak zwanych. Sześć meczów o życie. Pierwszy był wyciągnięty już. Pierwszy wyciągnięty. Walczymy z kolejnym. La Glacia kontra F C siedem dwa dwanaście. Niemiecka flaga tutaj z tyłu. De Gea w totsie. Van Dijk, Zidane Toure, Pele Nazario. Tutaj wszystko się zgadza w tym składzie. Ale dla kogo się będzie zgadzał wynik? Tutaj od razu próba takiego zagrania. Wiecie jakiego? Brawo Ramos, brawo Ramos. Nie brawo, niestety nie brawo Ramos. Niestety nie brawo Ramos. Brawo Ramos. Haha, jedziemy! Jedziemy, zero dwa w szóstej minucie. Ależ kapitalne rozpoczęcie spotkania. O, ale zagrał. Do Jai Toure. Piękne zagranie. No i zero trzy w szesnastej minucie. Payet, teraz musisz. Brawo. Jest debiutancki gol Payeta w bardzo ważnym momencie spotkania. Fajna wrzutka. Payet, wystaw. Kapitalnie. Zmieniliśmy na trójkę z tyłu i zaczyna to chodzić. Ale ładnie wyjechał ten Nazario. No myślałem, że go kryje. Niestety, po krótkim strzał. I trzeba będzie tutaj już decydować się na pressing. Nie tak, nie chciałem zmieniać formacji. Payet, pięknie. Super pas. Tak jest Payet, brawo, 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 brawo. To chyba nie dajemy jeszcze nieustannego. Dlaczego kocza? Co? Ty jesteś wolniejszy od Robertsona. Ty żurku! Jak może być wolniejszy od Robertsona, chłopie? Jairzinho! Jairzinho, come on! Ależ comeback! Ty, dobre. Golasu! Kylian Mbappé! Ależ tutaj piłka od Payeta do Gullita. I jeszcze, na zielonym. Kończy to wszystko Dawid Alaba chyba? Tak jest. Nice, nice, nice. Piękny mecz. Po siedemnaście jeden Slimex F C. Rywal ma na pewno swój plan. Oj, chyba kick-offik chciał być grany, ale zauważył, że się przełączył na stopera, no i nie grał piłki bezsensownej, którą bym przechwycił. Ładny tutaj obrót teraz. Kręci nami, kręci nami, ależ pokręcił fantastycznie. Przeciwnik, piękna akcja. Ależ gol! Trent Alexander-Arnold! Matko jedyna. Bramula.
Ale ty musisz coś, Gigi, tu robić! Boże święty, gość tylko biegnie i strzela. Nawet zielonki tu nie daje, no come on. Ładnie zagrał. jeden trzy. Musisz strzelić, brawo Payet. Nice. Brawo Gullit. Kapitalne wejście teraz. Payet, Payet, Payet. Kapitalnie teraz. Na stepoverze warto było dać mu styl gry myśliwej. Ponownie wracamy, kurczę, w tym FUT Champions. Z FUT Champions comebacków ewidentnie. Oj. Nie jesteś tak słaby, Gigi! Co to jest? Co to jest za bronienie? Co to jest za bronienie? Co to są za interwencje? Pięknie, Gullit, come on. Znaczy to Jairzinho właściwie. Ale oni mają podobne loczki, kurczę, swoje. Nie, no Gigi nic nie obroni. No nie, nie ma co się oszukiwać. To są po prostu... Gość naciśnie tylko delikatnie strzał i to jest gol, no. Za każdym razem, także nie mogę go dopuszczać do sytuacji. A tego ręcznika trzeba wymienić, no. Nie ma co się oszukiwać. Jairzinho! Jairzinho! sześć pięć. Co to są za wyniki dzisiaj w tym FUT Champions? pięć strzałów rywala, jeden przecinek siedem expected goals. Czyli niekoniecznie musiał to puszczać Donnarumma, niekoniecznie musiał, ale puścił wszystko. Dobra, meczyk o rangę pierwszą, jedziemy i od razu potem nagrody. Od razu potem nagrody za FUT Champions, oby za rangę pierwszą. Totsiki, totsiki, totsiki! Zobaczmy, M S H zero siedem trzy cztery dwa jeden i jazda. Jakiś player loczek od razu fajny. O, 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 o. Dobra, bez faulu, ale z naszym autem. Trent. Przyspiesz od razu. Ty. Myślałem, że tam zostanę skasowanym na ślizgu przez gościa. <laughs> Wyszedłem na out finalnie. Dobrze, Trent. Payet. Ależ piłka. I golasso. Payet. I Gullit na dwa do zera. Ależ, nie no, Payet ma takie asysty. Ajajajajaj. Ja wiem, czemu mi niektóre podania nie wchodzą. Te, które jestem niezadowolony, że jakieś prostopadłe piłki górą. Na przykład zagrywam je Ginolą. A Ginola tam, no, nie ma ich najlepszych, tych podań. Ale Payet to jest co innego, to jest klasa zawodnik. Aj, ładnie teraz, ładnie teraz zagrał. Deulofeu.
Kylian? Kylian! Wystawił! Jairzinho. Pięknie Kylian Mbappe. Ginold! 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 I to już będzie Rage Quit. To już będzie Rage Quit, tak jest. dziewiętnaście jeden wbite. W sumie mam... <laughs> Ej, w ogóle wiecie, że ja na Xboxie mam nagrody za, za rangę drugą, za osiemnaście dwa, nieotwierane przez tydzień. Także może się zbugują i dostanę totsowe, nie? Bo w ogóle ich nawet nie klikałem. Dobra, jedziemy. Ranga pierwsza, pierwsze nagrody za rangę pierwszą, jeśli chodzi o tocy. osiem cztery plus najpierw player piki. Wreszcie nie ma informów. Wreszcie nie ma tych zakichanych informów, które nie przynosiły żadnych emocji. A tak, tocy społeczności, to już jest coś pięknego, ale my w osiemdziesiąt cztery plus trafiamy już Dawida De Gea, także tak naprawdę cztery tocy społeczności już będziemy tutaj mieć. Dawid De Gea, oczywiście to nie jest nie wiadomo jak drugi zawodnik, ale jednak te pięćdziesiąt tysięcy monet w portfelu zostanie, patrząc przez pryzmat tego, ile on jest warty. Ter Stegen już tutaj po przeszczepie włosów, więc weźmiemy go sobie jak najbardziej. No i ostatni pik osiemdziesiąt cztery plus Svanberg osiemdziesiąt sześć tutaj trafiony. No i przechodzimy do creme de la creme tych player picków. Uwaga, uwaga, tocy społeczności. Jakie są dwie najlepsze karty, które mogę trafić, czat? No dobra, to po, Jezus, po Jezusa i po Rodrygo. Po Jezusa i po Rodrygo. Zobaczmy, De Gea i to Kim Min-jae. Okej, De Gea raczej nie wezmę. No nie wiem, Kim Min-jae chyba z tego pierwszego pika, czat. Tak właśnie wybrać Kim Min-jae, czy może kogoś innego? Min Jam Kae, dziewięćdziesiąt dwa tysiące monet. Yy, chyba on, chyba on. Bierz foder, yy, piszą ludzie, ale ja chyba wezmę sobie Koreańca, nie? No, czy De Gea? Foder? No dobra, no to De Gea, bo to będzie foder właściwie. De Gea na przepałkę. Można też podejść do tego, tem do tego tematu w ten sposób, że po prostu bierzemy foder. Lecimy z drugim tocem społeczności. Yy, może teraz Morata, Robertson, Rice, Danilo, ale jest Robertson dziewięćdziesiąt dwa. I on jest też ciekawą kartą. Jego Winter Wildcard był nawet, nawet, nawet grywalny. A jak wygląda Robertson dziewięćdziesiąt dwa? Aktualnie trzysta tysięcy monet. Do niego trzeba byłoby zapłacić. dziewięćdziesiąt trzy wrzutek. No, biorąc pod uwagę, że mam niewymiennego Dajka, można nim pograć. Bierzemy. Bierzemy Robertsona, oczywiście, że tak. trzysta tysięcy monet. Taki Robertson. No i uwaga, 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 ostatnia karta, może tu i to Danilo, to jest przecież taki sam zestaw prawie jak ten pierwszy. Taki praktycznie sam. Danilo czy Kim Min-jae? Jeszcze zobaczmy Danilo, jak wygląda cenowo. Danilo lepszy? Dobra, no weźmiemy Danilo, no. To nie ma różni-, nie ma różnicy, powiedzmy. No nie ma różnicy, powiedzmy, bo to są takie karty, że to się nie zarobi na nim, tak? To wiadomo, w żaden sposób. Ale Robertsonem na przykład pogram. Robertsonem to, Robertsonem Tocem pogram. Przede wszystkim design tych kart jest naprawdę piękny. Mm, więc to jak najbardziej na plus. No i jeszcze paczka. Zacznijmy od razu na grubo, od paczki. Paczki z trzema tocami wymiennymi, słuchajcie. No ile z niej zarobimy? Kto pierwszy z czatu zgadnie, co to za zawodnik, to wygrywa uścisk dłoni prezesa, jak się zobaczymy na żywo, boys. Jedziemy. Trzech piłkarzy tot społeczności. Poszło.
Uwaga. Już y, ta karta, już ta karta poszła. Przeklikamy i zobaczmy, kto w środku. Czy to jest Łopany? dziewięćdziesiąt dziewięć wytrzymałości, siła osiem siedem, agresja dziewięć dwa, skoczność osiem dwa. To wygląda całkiem nieźle. Yy, co jest zawodnik, jakiś środkowy pomocnik? Ale ten dribbling. Ten dribbling nie za dobry. Ten dribbling nie za dobry, podania takie sobie, to będzie Ake. To będzie chyba Ake. osiemdziesiąt cztery tempa. Rice Declan! To jest nasz najlepszy zawodnik? To jest nasz najlepszy zawodnik w... w, w co? W drużynie trzech toców? Znaczy, no tak, w grupie trzech toców? Nie, no nie, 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 proszę was, proszę was, żeby tak nie było. Czekajcie, czekajcie. O, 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 tu jest lepszy zawodnik. Skoczność dziewięć sześć, główki dziewięć dziewięć, dribbling fatalny, podania takie sobie, fajne wykończenie i słabe tempo. Morata, Rice, Morata oraz trzeci, uwaga. Dobra, tu jest całkiem nieźle, jeśli chodzi o statystyki fizyczne. Bardzo przyjemne statystyki obronne, jakiś pomocnik, ale znowu ten dribbling, ten dribbling, to będzie i to, tak? To będzie i... Kim mi... Co? Co? Jakie historie drużyny sezonu? Jakie historie drużyny sezonu? Ja myślałem, że lecą... Że dostanę tylko z tej drużyny, co jest Rodrigo, Gabriel Jesus. Co jest? To jest moja paczka z trzema totsami? Za rangę pierwszą? Co jest? <laughs> To są, to są, to są żury, no. To są wszystko niestety żurki.